Witajcie, w dzisiejszym filmiku zajmiemy się wymianą filtra powietrza w Wartburgu 1.3, czyli końcówka produkcji, już ten golfowy silnik i co nam będzie potrzebne. Przez większość tego procesu będą potrzebne nam dosłownie dwa palce. Można oczywiście użyć całej ręki. Otwieramy sobie maskę. Blokujemy. I teraz tak. Zaczepy. 1, 2, 3, 4. I tu możecie mieć to sparciałe i zniszczone. Tutaj jest wymienione, a widać nowiutkie, mięciutkie. Ściągamy sobie tą rurę, a właściwie to nawet nie musimy. Możemy sobie to podnieść, ale ja do celów edukacyjnych to ściągnę. Dajcie mi chwilę. Uznajmy, że dało się to zrobić jedną ręką, ok. No i mamy tutaj nasz filtr. Jeżeli chodzi o numery filtrów, to podam Wam numer tegoż dokładnie i zamienników może wypiszę w opisie filmu. Numer filtra to AP006. To jest jeszcze jakiś numer, ale to będzie chyba numer własny. Nie, numerem własnym będzie to AP, a tutaj jest numer części i jest to 2619071. Ogólnie tutaj taki przerywnik, bo zaraz zobaczycie, jak nieprawidłowo włożyłem ten filtr z powrotem. Na nagraniu też widać, jak on był wcześniej ułożony. Jeżeli chodzi o te blaszki, one muszą iść równolegle do kierunku jazdy, więc w dokładnie taki sposób zamontujcie ten film. Tutaj moje niedopatrzenie, nagrywam to już po nagraniu całego filmiku, więc no, pamiętajcie o tym, jeżeli to ma jakieś większe znaczenie. A zapewne ma, bo powietrze wpadając w tą stronę nie będzie się po prostu odbijać od blaszek położonych jakby, które będą to powietrze blokować. Ogólnie sprawdziłem sobie ten filtr tutaj od środka. Jest on w świetnym stanie, był niedawno wymieniany, więc ja sobie go zostawiam. Jak na razie przykrywamy sobie to z powrotem, nakładamy tu na to tą gumkę. Pyk. Tutaj wyrównujemy sobie, żeby nam ładnie ta uszczelka wszędzie przylegała, żeby nie zrobić tu japy, bo spasowanie jest jakie jest. No i tu zakładamy te klipsiki w taki sposób. Pyk. I pyk. Tutaj tak samo. Pyk. I pyk. I to tyle. Jako bonus pokażę Wam, jak wygląda regulacja lamp w Wartburgu.
Fajne, co? Proste jak diabli. Tylko właśnie ciekawe, zobaczcie. Do pewnego miejsca jak dojdziecie, to tu się robi zwora. I to pewnie będzie informować, że nie wiem, za wysoko lampy świecą? Czy co? Czemu tu jest styk? Ciekawe. Zobaczcie. Tutaj bardzo podobnie. Pyk, tylko tutaj z kolei... Nie, tak samo jak lampa idzie do góry, to załącza tutaj ten styk. No ale dobra, teraz tak, włączam sobie światła. Robię tak, żeby ten stycznik się załączył. Z drugiej strony zrobię to samo. I zobaczymy, czy coś tu się pokaże na desce gdziekolwiek. Jakiś... Okej, patrzcie, pojawiła się taka lampka regulacji świateł, że są w maksymalnym położeniu. Ale jaja. Zobaczymy jeszcze raz. I zniknęła. Dobra, to by było tyle na dzisiaj. Ja zabieram się za zamawianie oleju do skrzyni biegów, bo to jest plan na następne odcinki. Tutaj widzę, że według producenta to jest GL100, zamienniki Hipol 10. Na razie wpisując sobie obie te frazy wyskakują tylko jakieś nowsze wersje, jakieś udziwnienia. Podejrzewam, że paru fanatyków tych aut mnie ogląda, więc jak możecie coś doradzić, to dajcie znać, co zamówić. Powiedzmy takiego na dzisiejsze czasy dostępnego i dobrego, bo bardzo różnie w necie też patrzyłem, bardzo różnie ludzie piszą. Podejrzewam, że cokolwiek by się zalało, to by było dobrze, ale umówmy się, że chcemy zalać coś jak najlepszego, więc dajcie znać, co według Was powinno się tutaj do skrzyni zalewać. Ja będę patrzył, czy może gdzieś taką bańkę Hipola 10 albo GL100 dorwę, bo ogólnie widziałem, że to tam bardziej jest rozgraniczane na jakieś tam klasy, że to jest G3, G4 i tym podobne.